To teraz tak, od początku, nie? Bo to chronologia wydarzeń jest bardzo istotna w tym wszystkim. Ja dalszych tych filmów nie widziałem, ale widziałem pewne szoty, więc jestem w stanie wywnioskować, co się na nich znajdowało mniej więcej, no jakby jest to raczej logiczne. Potem widzę teraz ten film i widzę, w jakim klimacie jest zrobiony, więc do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że w momencie, w którym Boxdel wypuścił ten swój pierwszy materiał na Natana Marconia, materiał też przy okazji, w którym się tłumaczył i przepraszał za wiele rzeczy, to chwilę później, po wypuszczeniu tego materiału, zrobił live'a, na którym zmienił narrację o 180 stopni. Dlatego, że najpierw przepraszał ludzi, a potem mówił, że może ich liściem i nagle z takiego pokornego, przepraszającego typa zamienił się w demona, który po każdym po kolei ciśnie. Ja sobie pomyślałem wtedy, facet zwariował, że chyba już tam psychika totalnie klęknęła i to jest taki wyraz frustracji. Ale teraz wydaje mi się trochę inaczej, jak zobaczyłem, że jest to cykliczne i ciągle się powtarza. Mi się wydaje, że Boxdel po prostu zmienił kompletnie taktykę i twierdzę wręcz, że jest to na swój sposób możliwe, że mądre, że może mu to long-termowo dobrze wyjść. No bo spójrzcie, Boxdel przez parę miesięcy de facto chodził ze skuloną głową, wszystkich po kolei przepraszał, każdemu próbował się przymilić. Ludzie tego nie kupili. A nie kupili też tego między innymi dlatego, ja uważam, że było to po prostu nieszczere. Ludzie to ja też się zresztą, jaki jest stosunek Boxdela do Wardęgi, bo uważałem, że to wszystko jest wielkim ja czegoś takiego nie kupuję i nie lubię. A na dzień dzisiejszy wydaje mi się, że Boxdel w końcu stwierdził, że on będzie szczery i on próbuje odpowiadać na wszystkie zaczepki, które idą w jego kierunku. Dla niego samego uważam, że long-termowo może być to mądre, bo może to potencjalnie zmniejszyć ilość ataków, które w jego kierunku są skierowane. Bo wyobraź sobie taką sytuację, że ktoś puszcza w twoją stronę przysłowiowe rakiety, a ty nie odpowiadasz, tylko je olewasz. To to jest przyzwolenie na to, żeby tych rakiet puszczać więcej, dlatego że nie spotka się to z żadną konsekwencją. A jeżeli nagle Boxdel ogląda wszystkie wypowiedzi na swój temat, na bieżąco je komentuje i jeszcze oddaje damage w drugą stronę, to może w konsekwencji doprowadzić do tego, że poszczególni influencerzy będą bali się negatywnie na jego temat mówić, bo nie będą chcieli sami oberwać. Więc ja widzę jakiś... Uważam, że być może, to jest eksperyment jego, tak myślę, ale myślę, że być może long-termowo może się to dla niego okazać wcale nie najgorszą decyzją. Bo to pytanie, czy nie sądzę, że trochę dziwne, że dzień wcześniej wyzywałem go od i od najgorszej a w następnym z nim rozmawiam jak z kolegą, nie myśli, że to trochę dziwne. Nie rozmawiam, jak z kolegą, przytoczyłem ci całą historię po pierwsze, a po drugie, stary, posłuchaj, jakie jest moje spostrzeżenie w tej kwestii? Jeżeli ktoś powiedziałby, że jestem i zachowałem się jak to uważam, że świadczyłoby o mnie, gdybym poszedł z tą osobą rozmawiać, A nie o tamtej osobie. Tak, uważam, że zachował się bardzo w stosunku do Sergiusza. Ale jeżeli on mimo tego stwierdził, bo to mi się wydaje, że tak stwierdził, bo ja nie powiedziałem niczego, co byłoby nieprawdą i ja myślę, że on jest świadom tego, że jest to prawdą, że zachował się bardzo w tamtym momencie. Jeżeli on twierdzi, że dobra, w sumie gość nie powiedział niczego, co nie byłoby prawdą, to nie mam problemu normalnie z nim zamienić dwa zdania, to luz. Podsumowując, moje zdanie jest takie. Zachowanie Boxdela w niektórych kwestiach jest zastanawiające, bardzo dziwne i uważam, że wysoce nieczyste. Ale jednocześnie, jeżeli chodzi o mój... Jakby to nie wiem, jak to w dobre słowa ubrać. Uważam, że dużo bardziej męskim i godnym jest odbijanie każdego ataku, jak ktoś cię wyzywa na wojnę, pójście na wojnę i walczenie o swoje, niż bycie na siłę nieszczerze, nieszczerze pokornym, ciąganie głowy w dół i przepraszanie. Uważam, że to, co robi Boxdel teraz, long termowo jest mądrzejsze od tego, co robił przedtem chyba.
Szkoda Ulfika w tej całej dramie, bo spoko ziomek się wydaje. Fajnie Zabun go do siebie zaprasza.
No ale w sumie co go ta drama tak na dobrą sprawę dotyka? Może troszeczkę biznesowo, no nie wiem, jak to wpłynie ewentualnie na aferki, bo na dzień dzisiejszy te aferki prowadzone są solo przez Boxdela, ale zgadzam się z tym, że Ulfik wydaje się w porządku gościem i wydaje mi się, że Ulfik wpadł na wiele fajnych pomysłów, o których mało kto wie, no bo między innymi ten teleturniej wiedzy na Fejmie to był w 100% pomysł Ulfika. Wiem o tym, bo po prostu Ulfik mi kiedyś o tym opowiadał i mówił mi, że pomysł był taki, że on na aferkach chciał coś takiego organizować, ale Boxdel nie był tym zainteresowany i udało mu się finalnie to w Fejmie przeforsować. Ja uważam, że pomysł bardzo dobry, fajnie to wyszło. Więc no myślę, że Ulfik gdzieś tam zakulisowo dosyć dużo działał i ludzie o tym nie wiedzieli, bo było to przypisywane innym osobom, ale on był często pomysłodawcą niektórych projektów, z tego co wiem, nie? Coś jeszcze miałem powiedzieć odnośnie tego. A dobra, jaka jest moja teoria tego, że Boxdel...
Oglądam cię już od dawna i ostatnio zdziwiła mnie sytuacja, mianowicie Boxdel powiedział, że idąc na trening podszedłeś do niego i Sergiusza i rozmawialiście. Myślałem, że raczej twoja moralność na to nie przystoi, nie, a tak tylko pytanie, pozdro.
Nie ma problemu, stary, to pytanie błądzi. Ja ci na to pytanie mogę w 100% odpowiedzieć. Może to teraz tak. Czy szedłem na trening? Tak, szedłem. Tylko sytuacja wyglądała zupełnie inaczej, ja mogę ją całą przedstawić. I ja nie widzę w tym absolutnie niczego złego. Tyle ile ludzi, tyle opinii. Sytuacja wyglądała następująco. Ja byłem, my to nie byłem, ale zadzwoniłem do... Byłem umówiony na inny termin z Williamem, bo William coś dla mnie miał. Zamówił coś dla mnie i miał mi to przekazać. Ja do niego dzwonię, mówię, słuchaj stary, jest taka i taka sytuacja, że ja bym to dzisiaj odebrał, czy jest taka opcja, żebym przed treningiem do ciebie podjechał. Powiedział mi, że do niego podjechać nie mogę, z racji takiej, że on jest umówiony z kimś na mieście. Ja mówię, stary, to nie możesz wziąć tego ze sobą, po prostu na mieście mi oddać. Mówię, ja jadę na trening, przejeżdżam tak czy inaczej przy rynku, więc ja bym podszedł, odebrał i tyle, nie? No dobra, jak chcesz, to możesz przyjechać, ale jak coś, to ja będę z Boxdelem w restauracji. Ja mówię, aha, no dobra, no to nie wiem, no to przecież mogę do ciebie zadzwonić, wyjdziesz na chwilę z restauracji, przekażesz mi i idę dalej, nie? No spoko, spoko, nie ma sprawy. No ale zapisał mi SMS-a przed wejściem do restauracji finalnie, że oni będą w podziemiach, bo to jest taka restauracja, która jest na zerowym poziomie, ale mają też drugi, no to jest Młoda Polska. W młodej, jak ktoś zna, to wie, o co chodzi. W Młodej Polsce jest zerowy poziom, jest poziom -1. Na poziomie -1 nie ma zasięgu. Więc powiedział mi, że jak przyjadę, to żeby zejść i go zawołać. No i tak zrobiłem. Wszedłem do restauracji, zszedłem na dół, powiedziałem siema, to co, idziemy? Powiedział tak. Wstał razem ze mną, wyszliśmy, chwilę pogadaliśmy, dał mi to, co miał mi dać i ja wyszedłem. W tym momencie, jak Sergiusz widział, że ja od razu wychodzę, nie dosiadłem się ani nic, to pobiegł za mną i powiedział, dobra stary, to jak masz czas, to ja jeszcze sobie szluga bym zjarał i pogadamy ze sobą. Mówię, no dobra, to dawaj, jaraj szluga, tam była, nie wiem, godzina, no miałem generalnie jeszcze trochę czasu, nie? No i Sergiusz zajarał tego szluga, ja już miałem Bolta zamawiać, on do mnie mówi, słuchaj, bo Żabka jest tam w promieniu 100 metrów, to dawaj jeszcze do Żabki, ja sobie szybko skoczę, szlugi kupię, jak masz czas. Mówię, no dobra. Jak Sergiusz był w tej Żabce, to ja sobie w międzyczasie Bolta zamówiłem, żeby na trening pojechać. Wróciliśmy na plac Solny, staliśmy gdzieś tak, nie wiem, w obrębie 20 metrów od restauracji i akurat w tym momencie Boxdel z Williamem wyszli, nie wiem, czy skończyli jeść obiad, czy coś, i podeszli do nas na chwilę. No i nie wiem, minęły 2 minuty, przyjechał Bolt, ja poszedłem. Cała historia. No nie wiem, ja nie widzę w tym totalnie nic złego, bo potem powiem wam więcej. Powiem wam więcej. Jakby jakie są moje... Gadałem na temat nie naszego spotkania, tak ogólnie na temat podejścia do niektórych zachowań z jedną osobą. Ja pomyślałem sobie tak, bo ja uważam, że przede wszystkim Boxdel zachował się bardzo nieelegancko, bardzo nieładnie w stosunku do Sergiusza, no nie tylko do Sergiusza, też do tego Wojtka wciągnął, chociaż z Wojtkiem historii nie znam, bo może faktycznie zakulisowo gdzieś tam się popstrykali, może faktycznie Wojtek mu zaszedł za skórę, nie wiem. Więc nie jestem w stanie tego racjonalnie ocenić, nie? Będzie to bardzo nieobiektywne, będzie to poszlakowe. Natomiast w 100% uważam, że wobec Sergiusza się brzydko zachował. Natomiast jeżeli Sergiusz mu na swój sposób w cudzysłowie wybaczył i Sergiusz nie ma problemu z taką osobą rozmawiać czy się spotkać, to dlaczego ja mam usilnie pluć i mówić, że nie, nie możesz, jeżeli on go zranił, bo moim zdaniem na swój sposób go zranił i z nim gada, to luz. Więc tak, czy zamieniłem dwa słowa z Boxdelem? Tak. Ale w sumie jedyne, co powiedział, to wszystko, cała rozmowa tak wyglądała, to powiedział mi, że ładnie, że dobrze wyglądam, że widać, że formę poprawiłem, podziękowałem, bo też uważam, że poprawiłem. No, nie wyglądam tak źle, tak szczerze powiem wam. Nie mam wstydu, jak stoję przed lusterkiem, czuję się dobrze. No i powiedział, że film wrzuca dzisiaj na Konopskiego i Wardęgę. Ja mówię, co? Znowu? Mówię, to o czym? I on powiedział pokrótce o czym i tyle. By tak wyglądała cała nasza gadka. Natomiast jeżeli ktoś by mnie zapytał, czy, nie wiem, gdybym był przykładowo na gali i czy Boxdel by podszedł i by zaczął ze mną rozmawiać, czy bym powiedział, nie, ja z tobą nie rozmawiam, nie. Zamieniłbym z nim parę słów, bo dlaczego nie? Ja, prawdę mówiąc, mogę z każdym rozmawiać. Uważam, że rozmowa jest, jakby rozmowa do czegoś dąży. Nie mam problemu z nikim gadać. Tak mi się wydaje, jakby ktokolwiek, nawet osoba, która mi najbardziej zaszła za skórę, chciała pogadać, tylko normalnie pogadać, a nie podejść i wyzywać, to bym z nią rozmawiał.